Jesteśmy właśnie przy pomniku Nikifora Krynickiego, o którym wam wcześniej mówiłem. Myślę, że pójdziemy dzisiaj do willi Romanówka, gdzie jest wystawa siedemdziesięciu jego prac, więc będziecie mogli zobaczyć, jak malował. Jest bardzo znanym łemkowskim prymitywistą. Bardzo ciekawe, myślę, rysunki, obrazy. Malował na czym się tylko da. Narysował ponad dziesięć tysięcy prac, także naprawdę był płodnym artystą. Nie umiał pisać, nie umiał czytać. Mówił bardzo niewyraźnie. Bardzo ciekawa postać.